Witam wszystkich w nowym odcinku z cyklu Perfumy, zapachy, sezon wiosna. Ja na imię mam Darek i chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o nowym zapachu. Nowy zapach, taki wyjątkowy dosyć dla mnie, ale zanim to zrobię, chciałem Wam tak pokrótce przedstawić historię tego zapachu, ponieważ wydaje mi się, że ona jest tutaj konieczna, chociażby z nazwy. A więc perfumy powstały we Francji, stworzył je Albert Fouquet, młody arystokrata, który mieszał, robił dla siebie różne takie zapachy. Nie myślał w ogóle o sprzedawaniu zapachów, to chcę podkreślić od razu. Zapach, który stworzył, bardzo się spodobał w towarzystwie, w którym on się obracał. Zrobił dużą furorę. Mniej więcej w tym samym czasie we Francji na wakacjach przybywał późniejszy prezydent Stanów Zjednoczonych, mianowicie John Fitzgerald Kennedy. Bardzo gdzieś się tam spotkali razem w jakimś towarzystwie i jemu bardzo ten zapach się spodobał. Poprosił o próbki Alberta, które dostał i dostał tych próbek 8, tyle ile Kennedy poprosił, bo poprosił o 8 próbek i jedna dla Boba. Bob to chyba był jakiś Kennedy'ego kumpel, przyjaciel. I dostał te próbki, sam zapach zrobił duże, duże wrażenie, dużą, dużą pompę, a w szczególności w Hollywood, gdzie to za zasługą ojca Kennedy'ego, który jakieś tam biznesy w Hollywood robił, a zapach sam spodobał się słynnym aktorom, reżyserom i tak dalej. Ale Albert właśnie, tak jak wspomniałem, on nie chciał w ogóle słyszeć nawet o sprzedawaniu tych zapachów. No niestety tak się stało, że... A, bo jeszcze nie wspomniałem, on te zapachy, przy tworzeniu tych zapachów pomagał Filip. Był to taki rodzinny lokaj. Pech chciał, że sam Albert, twórca tego zapachu, zginął w wypadku samochodowym. Filip zajął się dalej takim właśnie jakby robieniem tych perfum, ale to tak właśnie tylko na taką małą skalę. Aż w 1939, no kiedy wybuchła wojna, bał się, że naziści przejmą całą, powiedzmy, recepturę tego zapachu, na którym będą mogli właśnie robić pieniądze, jako że będą dystrybuować to na skalę, powiedzmy, światową, i schował butelkę perfum i schował recepturę w książce. Wydrążył takie miejsce na butelkę, schował tam w środek. I w 2012 roku sam zapach został odtworzony i sprzedaje się teraz, myślę, że z dużym, dużym powodzeniem. To tak pokrótce historia.
Chociaż będzie jeszcze jedna, ale to powiem w trakcie. A sam zapach, który chciałem Wam przedstawić i którego historię opowiedziałem, nazywa się właśnie Eight and Bob z firmy Eight and Bob. Zapach się nazywa Original. To jest butelka 20, bo ja na razie mam 20, ale na pewno postaram się o większą, gdy skończę tą butelkę. A więc tak wygląda samo pudełko. Tak wygląda w środku, a tak wygląda flaszka 20. Jest to woda perfumowana dla mężczyzn. Przeczytam Wam teraz nuty. Nutami głowy jest imbir, kardamon, cytryna i bergamotka. Nutami serca jest cedr, orzech laskowy, labdanum i drzewo gwajakowe. Nutami bazy jest paczula, drzewo sandałowe, ambra i wanilia. Chciałem umieścić ten zapach właśnie teraz w tym sezonie wiosennym, ponieważ wydaje mi się, że naprawdę jest fajnie odpowiedni na sezon wiosenny, ale już zaczynający sezon letni. I teraz tak, zapach jest bardzo unikalny, jest elegancki, jest też, powiedziałbym, że jest dosyć uniwersalny. Sam zapach to jest taki, ja bym powiedział, jak wcześniej w tej mojej terminologii, jest taki trochę musujący świeżak. A dlaczego? To powiem Wam, że wydaje mi się przez to, że tutaj dużą rolę i pierwsze skrzypce gra właśnie ambergris i wanilia. On się otwiera, jak psiukniecie, on się otwiera cytrusami. To są troszeczkę pikantne cytrusy, ale one po 10-15 minutach już ta pikanteria znika i daje o sobie znać właśnie ambergris, wanilia i drzewo gwajakowe, drzewo sandałowe. Sam zapach, powiem Wam, że kojarzy mi się też z wodą, ale już nie wodą śródlądową, tylko z morzem, z oceanem, ponieważ sam zapach wydaje mi się, że jest trochę też słonawy. Także ten zapach po pierwszym psiuknięciu, przynajmniej ja mam takie odczucia zawsze jak psiuknę, mi się od razu kojarzy gdzieś brzeg morza, oceanu. To jest od razu pierwsze co, także zapach gdzieś na jakieś wakacje, jeśli jedziemy nad wodę. Naprawdę pierwsza klasa.
Ten zapach, ja wspominałem, jak recenzowałem Aventusa, możecie sobie zobaczyć i tam mówiłem, że jak byłem na wakacjach w tamtym roku, miałem kilka różnych zapachów ze sobą. I ten zapach zdominował właściwie całe moje wakacje. To jedyny zapach, chyba w ogóle, chyba jedyny czas i okres tamtych wakacji, gdzie tego zapachu używałem przez właściwie chyba większość pobytu. Wspominałem, że Aventusa użyłem raz, może dwa, ale ten zapach wypełnił moje całe wakacje i naprawdę świetnie się zgrywał z tym czasem. Fakt, że to był już koniec wakacji, koniec takiego lata, ale jeszcze było ciepło i ten zapach sprawdził się naprawdę znakomicie. W ogóle mnie nie męczył. Ja go używałem do podkoszulki i też elegancko, fajnie pasował. Bo muszę powiedzieć, że sam zapach naprawdę jest elegancki i on może być używany od krawata do podkoszulka. Spacer nad brzegiem oceanu, morza, wiecie, jeszcze jak jest wieczór, no naprawdę to jest pierwsza klasa. Co mogę jeszcze powiedzieć? Projekcja tego zapachu jest jakieś 3-4 godziny, ale trwałość będzie nawet 8-9 ja mu dam. No, w zależności też w jakim sezonie chcemy go używać. Ja byłem w lecie, więc w lecie on może bardziej parował, większe obłoki dawał, także mógł trochę krócej ogólnie działać, jak można było tak powiedzieć. Na wiosnę powinien trochę dłużej zabawić na naszych ubraniach i na naszym ciele. Powiem Wam jeszcze, że wiek, w którym można by go było używać, wydaje mi się, że młody chłopak już mógłby go z powodzeniem spróbować. Dla dojrzałego dżentelmena jak najbardziej. Powiem Wam, że zapach jest naprawdę unikalny. Mnie sam on naprawdę bardzo, bardzo zaskoczył. Ja ten zapach znałem już kiedyś, kiedyś dawno wcześniej miałem próbkę, ale przypomniałem sobie dopiero o nim, nie wiem, ze 2 lata temu chyba, dopiero sobie o nim przypomniałem. To jest flaszka 20, zostało, nie wiem, mniej niż pół, ale to tylko z tego względu, że ja go, tak jak mówię, używałem go tylko na sezon. Nie używałem go poza sezonami. Ja czekam właśnie na ten czas, żeby móc się napajać tym zapachem.
Każdemu mężczyźnie polecam spróbować, gdyż sam zapach nie jest naprawdę specjalnie drogi. Wydaje mi się, zamiast kupić dwie butelki mainstreama, można z powodzeniem kupić butelkę 50 albo nawet setkę tych perfum i wystarczy nam na długo, ponieważ parametry ma dobre, sam zapach jest bardzo unikalny. Ja jak widziałem, są też przeciwnicy tego zapachu, im się coś tam nie podoba, ale wiecie co, zapach, który mnie się podoba, a nie podoba się większej liczbie osób, to mnie nawet cieszy, ponieważ ja wiem, że jak się psiuknę takim zapachem, nikt więcej naokoło nie będzie pachniał tak jak ja. Także możecie się poczuć naprawdę wyjątkowo. To co jest właśnie, to co mnie się podoba w zapachach. A nie, wiecie, że stoją w rzędzie 20 osób i 18 z nich pachnie tym samym. Jeszcze nawet nie wiedzą czym, bo tak jak kiedyś wspomniał jeden z moich subskrybentów, to było coś na S, więcej nie pamiętam. Także polecam ten zapach, naprawdę jest moim zdaniem na późną wiosnę, wczesne lato i przez całe lato też można go z powodzeniem używać. A powiem Wam jeszcze, że sam Albert, tutaj zrobię taki postój na chwilę, ponieważ ten zapach zawiera jeszcze taką specjalną nutę, która nie jest opisana w samym opisie. A ta nuta nazywa się Andrea. Sam Albert ją tak nazwał. Jest to dziko rosnąca roślina w Chile. Jest ona zbierana między grudniem a styczniem, tylko wtedy można ją zbierać. Ona się później suszy, a segregowana jest na przełomie marca i kwietnia i tylko 7% z tej segregacji jest używanych do tego właśnie zapachu. Także i później oni ile uzyskają koncentratu, ile mogą zrobić butelek, później rozsyłają na kraje. Także to nie jest taka produkcja fabryczna, tłoczona, wiecie, jak mleko każdego dnia, tylko no, co roku ilość na rynku może być zróżnicowana. A więc to też nadaje temu zapachowi jakiegoś takiego specjalnego, wiecie, traktowania. Mnie sam zapach naprawdę urzekł i tak jak wspomniałem, tutaj ja pokażę Wam na zdjęciu znowu, jak mi się kojarzy.
No to jest brzeg morza, brzeg oceanu, fale, zachód słońca, nawet wschód słońca. Wydaje mi się właśnie, że ta ambra nadaje tutaj całej takiej filozofii temu zapachowi i trochę tej soli. Są też przyprawy i te drzewne akordy. Wanilia też tutaj fajnie wchodzi. Naprawdę jest coś fajnego za nie jakieś olbrzymie pieniądze. Wiecie, że trzeba być menadżerem albo co najmniej tym ojcem Rydzykiem, żeby można było sobie pozwolić na taki zapach. No chyba, że bezdomny wam zafunduje dwie flaszki, bo i tacy się zdarzali. Także taka dygresja. Także polecam jeszcze raz ten zapach, zapoznać się na ten czas, na sezon wiosna, lato. Na pewno ktoś coś dla siebie znajdzie. Pokażę jeszcze raz butelkę. Tutaj na zdjęciu ja Wam pokażę całą flaszkę, jak ona wygląda. Tak samo schowana w książce, bo w książce można kupić właśnie jako wtedy, jak była wysłana i schowana przed nazistami. A więc Eight and Bob, Eight and Bob Original, perfumy dla mężczyzn. A my widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!